Zaczynamy program Polacy to wiedzą, czyli jedyny teleturniej, w którym Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. Polska, czyli kraj, który wydaje na świat najwięcej jabłek, bursztynu i najsilniejszych na świecie strongmanów, a więc powodów do dumy nam nie brakuje. Robert Elgendi, zapraszam, a dzisiaj powodów do dumy sobie i swoim bliskim będą dostarczać Anna Dąbrowska, ekonomistka i analityk z Poznania. Cześć, dzień dobry.
Cześć.
To założę się, że tak po pracy to ty takie bardzo ciekawe życie prowadzisz, bardzo bogate.
<laughs> Bardzo może aktywne. No, staram się po pracy trochę odpocząć i zażyć aktywności na świeżym powietrzu.
A jeżeli chodzi o tę aktywność, to jaka to? Sport głównie?
Tak, to znaczy sport. No takie bieganie, spacerki, jazda na rowerze, ale też spotkania z przyjaciółmi i różnego rodzaju gry z rodziną, także również tak towarzysko.
Lubisz gry.
Lubię.
Lubisz odpowiadać na pytania.
Lubię.
Dlatego tu jesteś.
Oczywiście.
No to powodzenia.
Dziękuję albo i nie.
<laughs> Oj, powodzenia na pewno. A teraz czas, drodzy Państwo, żeby przedstawić Olgę Gieszczyk, kasjerkę po filologii germańskiej z Częstochowy.
Bardzo mi miło.
Mi również bardzo miło. Jak po niemiecku byłoby na przykład pożycz grosika?
Leih mir bitte ein Grosz.
Ale dlaczego nie pracujesz w zawodzie? Nie było zapotrzebowania?
To znaczy, generalnie moje studia to były studia nauczycielskie. No, po praktykach w szkole okazało się, że nie jest to moim powołaniem.
A czym się pasjonujesz?
Muzyką. Od 15 roku życia jestem fanką zespołu Kelly Family. Jeździmy na koncerty, spotykam się z fanami. Tak, lubię również zwierzęta. Uwielbiam koty.
A to jest duża family, prawda?
Duża, duża. A natomiast zespół się rozpadł w pewnym momencie. Po czasie się aktywował.
Grają do dzisiaj?
Grają do dzisiaj, tak. Niektórzy grają solo, niektórzy... No i tam mała część z nich została i koncertują dalej. Bardzo fajna przygoda.
Czyli lubisz muzykę. No zobaczymy jeszcze, jakie kategorie będziesz lubiła, to się wszystko zaraz okaże.
Tak, tak. Mhm. Oczywiście.
Trzymam kciuki.
Mhm. Nie dziękuję.
Marianna Nowakowska, pasjonatka krzyżówek i szaradziarstwa z Dęblina. Dzień dobry.
Miło mi.
Dużo krzyżówek rozwiązujesz?
Tak, Jolki w każdej wolnej chwili.
Codziennie? A jakie kategorie lubisz?
Raczej biologia, może gdzieś tam jakaś muzyka. O, bo bardzo lubię słuchać moich wykonawców domowych na fortepianie. O.
Wykonawców domowych?
Tak.
Czyli?
No od pokoleń.
Gracie?
Klawiszowcy są w domu.
O, to o tym porozmawiamy później.
Tak.
Tak?
<laughs> Dobrze, dziękuję.
Będzie jeszcze okazja. Trzymam kciuki, powodzenia.
No i został nam jeszcze rodzynek do przedstawienia. Marek Dworzyński kocha sport, jest księgowym z Uzarzewa. Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Kochasz sport oglądać, kochasz sport uprawiać?
Jako że do talentu, do uprawiania trochę mi zabrakło, więc raczej poprzestaję na oglądaniu.
A może powiesiłeś sobie poprzeczkę za wysoko? A jaka dyscyplina w ogóle?
Myślę, że jak większość w Polsce piłka nożna, od tego każdy zaczynał. Trochę siatkówki, trochę tenisa.
A co cię popchnęło, żeby taki zawód wybrać?
Lubiłem matematykę w szkole, więc myślę, że to było takie pierwsze wepchnięcie mnie w ramiona księgowości. Uważam, że to...
Może jesteś kreatywny po prostu, bo kreatywna księgowość się przydaje.
Ale jest dość ryzykowna, więc ja raczej jestem mniejszym ryzykantem.
A tutaj zaryzykujesz?
Jak będzie trzeba?
No to zobaczymy. Bardzo miło mi was poznać. Macie jakieś jeszcze pytania?
Myślę, że nie.
Ale ja zaraz będę miał bardzo dużo pytań do was. Przed naszymi uczestnikami 3 rundy, rozgrzewka, pojedynek i finałowa obrona, podczas których będą odpowiadać na pytania. Do wygrania ponad 40 tysięcy złotych. Zacznijmy więc wielkie wygrywanie. Czas na rundę pierwszą, czyli rozgrzewkę. Runda pierwsza, rozgrzewka. Wszystkie pytania zostały podzielone na 10 kategorii. Oto one. Atrakcje turystyczne, dziecięce klimaty, film, folklor, obyczaje i tradycje, język, literatura i teatr, muzyka, telewizja, znani Polacy i będzie jeszcze niespodzianka. Jest w czym wybierać. W tej rundzie każdy z uczestników po kolei naprzemiennie odpowiada na dwa pytania z 10 kategorii, które każdorazowo sam wybiera. Na udzielenie odpowiedzi A albo B uczestnicy mają 5 sekund, a każda prawidłowa odpowiedź to 1500 zł. W tej rundzie nikt nie odpada. Chodzi o to, żeby zgromadzić jak najwięcej pieniędzy i jak najlepiej się bawić. Po prostu wyjść stąd z uśmiechem na twarzy. Kategorie znane, widzę przeanalizowane przez niektórych bardzo wnikliwie. No to bomba w górę, rozpoczynamy rozgrzewkę. Jako pierwsza do odpowiedzi Anna. Która kategoria dla ciebie?
Może spróbujemy muzykę.
Nic nie może wiecznie trwać. Tyle słońca w całym mieście. Tylko mnie poproś do tańca. Kto wyśpiewał te przeboje? A. Irena Jarocka, B. Anna Jantar.
B. Anna Jantar.
To było chyba za proste dla ciebie, albo po prostu lubisz muzykę.
Lubię. <laughs>
Ale właśnie tę wokalistkę między innymi? Lubisz stare hity, czy te...
Lubię. Takie rockowe polskie bardziej lubię.
Olga, czas na ciebie i twoją kategorię.
Może poproszę atrakcje turystyczne.
Przy której krakowskiej ulicy znajduje się słynne okno papieskie? A. Przy Floriańskiej, B. Przy Franciszkańskiej.
Odpowiedź A.
Nie, przy Franciszkańskiej 3 dokładnie. Ale byłaś pewnie.
Byłam, ale nie utkwiło w pamięci nazwa do końca.
Marianna, która kategoria dla ciebie?
No może tak delikatnie, dziecięce klimaty?
Jak ma na imię słoń Trąbalski z wiersza Juliana Tuwima? A. Tomasz. B. Tobiasz.
Chyba Tomasz.
1500 zł. Czy to był strzał?
Strzał.
Ale w dziesiątkę. Marku?
Myślę, że też spróbujemy z atrakcjami turystycznymi.
A pytanie z atrakcji turystycznych brzmi, na którym brzegu Wisły znajduje się Wawel? A. Lewym, B. Prawym.
B prawe.
Niestety nie. Chodziło o lewy brzeg. Łatwo jest go wyznaczyć, jak się stoi tyłem do źródła, przodem do ujścia.
Mhm. Teraz już będę wiedział.
Aniu, dla ciebie drugie pytanie będzie z której kategorii?
A może jeszcze raz spróbujmy muzykę, jeżeli jest taka możliwość.
Bardzo proszę. Fryderyk Chopin skomponował więcej. A. Mazurków, B. Polonezów.
B.
Nieprawidłowa odpowiedź to Mazurków, aż 57, Polonezów 16. A jak rowerem jeździsz i masz taką możliwość, ja nie mówię o jeździe po ulicach, ale na przykład lasem, gdzieś w takich trasach, gdzie nie ma ruchu i zagrożenia, to słuchasz muzyki, czy wsłuchujesz się w przyrodę, naturę?
Tak, nad jeziorem. Mhm. Tak. Słucham muzyki i też uczę się wtedy hiszpańskiego.
Umiesz już mówić po hiszpańsku?
No, mówić to może zbyt wiele, ale coś tam wydukać potrafię.
A teraz sprawdzimy, którą kategorię Olga wybiera.
Poproszę dziecięce klimaty.
W czyim gnieździe mieszka wróbelek Ćwirek, bohater animowanego serialu? A. Bocianim, B. Jaskółczym.
Bocianim. A.
I to był strzał.
Tak pół na pół. Jakieś obrazy z dzieciństwa mi się tak...
Pół na pół. Oglądałaś? Ale oglądałaś, znasz?
Tak. To...
No to nie był to strzał, to po prostu wiedziałaś.
Ale nie byłam pewna, także...
A dzisiaj czasem sobie siedzisz i oglądasz telewizję?
Mam sentyment do Pszczółki Mai. <laughs> Pamiętam, że jak byłam mała i no, czekałam z niecierpliwością i zawsze się śmieję do dzisiaj, że no straszne to przeżycie było, że...
A to były te czasy, kiedy miałaś na ścianach plakaty Kelly Family?
Nie, no nie, no nie. Gdy oglądałam Pszczółkę Maję, miałam 3 latka, 4.
3 latka.
A 15 lat miałam, kiedy zainteresowałam się...
Ale trafiłem z plakatami, miałaś mnóstwo.
Dokładnie, nawet sufit był oklejony.
Nawet sufit?
No to wyobrażam sobie reakcję rodziców, bo też miałem, ale nie Kelly Family. A teraz Marianna. Wybierze kategorię.
Myślę, że folklor, obyczaje i tradycje.
Popularna w strojach ludowych tkanina, nazywana tybetem, ma wzór A w kwiaty, B w paski.
A, poproszę.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Najczęściej na spódnicach, chustach, głównie z regionu Małopolski. Marianna, co dają ci te krzyżówki?
Przede wszystkim mój umysł nie zasypia, bo jeśli ja czegoś nie wiem, to ja podchodzę dwa razy do tej samej krzyżówki, aż ją rozwiążę, a poza tym korzystam też z atlasu.
Podobno bardzo lubisz różne gry, które też rozwijają.
Tak, tak.
A jakie na przykład? Planszowe jakieś?
Jakieś planszowe, tak, z wnuczkami gram.
Kto wygrywa?
No, daję forę wnuczkom.
Bardzo dobra babcia. Jak każda babcia. Marku, która kategoria tym razem?
Może znani Polacy.
Irena Szewińska. Największe sukcesy odnosiła jako sprinterka, ale zdobywała też medale. A. W skoku w dal, B. W skoku wzwyż.
A w skoku w dal.
Jako fan sportu chyba to wiedziałeś, chyba, czy na pewno? Na pewno. Srebrny medal na igrzyskach w Tokio na przykład w 1964 roku, ale zdobyła też Mistrzostwo Europy w 1966 roku w skoku w dal. I to, moi drodzy, było ostatnie pytanie, ostatnia odpowiedź. Zobaczcie wasze konta. Każdy z was ma coś tutaj na nim, ale najwięcej zgromadziła Marianna. Moi kochani, z uśmiechami widzę, wchodzimy do kolejnej rundy. Tak? Bo teraz dopiero się zacznie.
O.
No to czas na pojedynek. Runda druga, czyli pojedynek. W tej rundzie na naszych uczestników czeka 20 pytań z tych samych 10 kategorii. Ja czytam pytania, a uczestnicy zgłaszają się do odpowiedzi, naciskając przycisk. W momencie naciśnięcia przycisku przestaję czytać, a uczestnik ma 5 sekund na odpowiedź. Za udzielenie prawidłowej odpowiedzi dodajemy do konta 2000 zł, a w wyniku nieprawidłowej odejmujemy 2000. No chyba że na koncie nie ma 2000 zł, wtedy konto się zeruje. Jeżeli nikt się nie zgłosi, to odejmujemy 1000 zł każdemu. Osoba, która zgromadzi na swoim koncie najwięcej pieniędzy, wchodzi do finału. A jak wiecie, jest o co walczyć, bo w tej rundzie można wygrać nawet 40 tysięcy złotych. Życzę powodzenia, koncentracja, uśmiech na twarzy jest. No to zaczynamy pojedynek. Pierwsza kategoria to atrakcje turystyczne.
W którym mieście znajdują się pomniki Misia Uszatka i pingwina Pikpoka? Nikt się nie zgłosił, dlatego po 1000 zł odjęliśmy z waszych kont. To w Łodzi jest. Na turystycznym szlaku Łódź Bajkowa dokładnie. A teraz dziecięce klimaty. Które warzywo w wierszu Jana Brzechwy mówi do buraka? Mój buraku, mój czerwony. Czy byś nie chciał takiej żony? Marek?
Kalarepa.
Nie, to akurat mówiła cebula.
Zbyt dawno czytałem ten wiersz chyba.
Ale myślę, że Marianna czytała te wierszyki swoim wnukom, prawda?
Czytałam wiele, wiele.
Kolejna kategoria. Film. Jaki tytuł nosi oparty na faktach film o ucieczce z PRL-u Dwójki na...
O.
Marek?
O dwóch takich, co ukradli księżyc?
Nie.
Nie, Marianna wie.
Podróż za jeden uśmiech.
Też nie.
Nie?
Prawidłowa odpowiedź to 300 mil do nieba. Kolejna kategoria, może będzie nieco łatwiej, bo to folklor, obyczaje i tradycje. W który dzień tygodnia obchodzi się święto Bożego Ciała?
Tak.
Marek?
Czwartek.
Ojej.
Najszybszy. Byłeś szybszy. Prawidłowa odpowiedź, 2000 zł na twoim koncie. Kolejna kategoria. Język. Czym zawraca się Wisłę w przysłowiu obrazują...
Ojej.
Marku?
Kijem.
Dokładnie tak. Obrazującym daremne wysiłki. Najlepszy refleks ma, drogie panie.
Mhm.
Trzeba na niego uważać. Czas na kolejne pytanie z kategorii literatura i teatr. Jak miał na imię bohater Mickiewiczowskich Dziadów, zanim przeszedł przemianę w Konrada? Gustaw. Umarł Gustaw, narodził się Konrad. Muzyka. Marek Grechuta śpiewa w swoim przeboju. Ważne są tylko te dni, których jeszcze... Anna?
Nie znamy.
Przeczytam pytanie w całości. Marek Grechuta śpiewa w swoim przeboju. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych i co dalej?
Na które czekamy.
Na które czekamy.
Tych, na które czekamy. <laughs> Dokładnie tak. Tym razem trzeba było się troszeczkę powstrzymać może.
Trzymać.
Cieszę się, że te uśmiechy są cały czas z wami, no bo o to chodzi, żeby się przede wszystkim dobrze bawić. Kategoria telewizja, kolejne pytanie. Spośród ilu kandydatów wybierano osobę na randkę w ciemno? Olga?
Trzech.
Na randkę w ciemno. Było 3 kandydatów. Wybrałabyś się kiedyś w ogóle na randkę w ciemno?
Lubię ryzyko, ale nie aż takie. <laughs>
Rozumiem. Kolejna kategoria. Znani Polacy. Na której uczelni studiowała Wisława Szymborska? No, znowu nikt się nie odważył. Na Uniwersytecie Jagiellońskim. Studiowała polonistykę, a także socjologię i nie ukończyła żadnego z kierunków. Jesteśmy na półmetku. I teraz niespodzianka. Jak mówi się w Poznaniu na twaróg ze śmietaną? Marek?
Gzik.
Gzik. Bardzo szybko zabrzmiało, ale wyraźnie. 4000 zł na twoim koncie. Lubisz ten gzik?
Bardzo. Ulubiona potrawa.
A teraz atrakcje turystyczne. W którym mieście znajduje się Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika?
Chyba we Wrocławiu.
Marianna?
Wrocław. Nie?
Nie. Toruń, z którego pochodził, gdzie się urodził Tony Halik. Pani Marianno? Aniu? Koncentracja, a kolejna kategoria to dziecięce klimaty. Co ważyła sroczka według... Marek?
Jagiełki.
Kaszkę. Oj.
No powinieneś słuchać. <laughs> Kaszkę, to jest prawidłowa odpowiedź rzeczywiście.
No ja tak powiedziałam.
No,
Ale
Mogę
Marek był szybszy, Marek ma refleks. Kategoria film. Nie ma w słowniku ludzi kulturalnych słów, które mogłyby dostatecznie obelżywie określić pańskie postępowanie. Do kogo są adresowane te słowa w CK Dezerterach? Do Franza von Nogaja. Folklor, obyczaje i tradycje. Do którego obrządku chrześcijańskiego należy obchodzone w wielu miejscach Polski święto Jordanu?
ojej, coś.
Marianna?
Nie wiem, nie wiem. Myślałam o innej końcówce.
Może trzeba było zaryzykować i strzelić. Prawosławnego. No słuchajcie, na razie nie wygląda to najlepiej, ale jeszcze sporo pytań. Język. Jeśli chcemy podać masę czegoś w gramach, to powiemy, to waży 10. Marku?
Gramów.
Prawidłowo. Nigdy nie 10 gram, bo to jest błąd.
Aha, o to chodziło.
Literatura i teatr. Która z komedii Aleksandra Fredry ma podtytuł Magnetyzm serca?
Śluby panieńskie.
Anna?
Śluby panieńskie?
Brawo. Prawidłowa odpowiedź, 2000 zł. Marianna też wiedziała.
Tak.
Więcej odwagi. Teraz będzie kategoria muzyka. Czyją kompozycją jest słynna kołysanka z filmu Dziecko Rosemary Romana Polańskiego? Anna?
Komeda?
Krzysztof Komeda. Brawo. Jest w ogóle autorem muzyki do tego filmu. No i Anna wysunęła się na prowadzenie. Uwaga, teraz kategoria telewizja. A pytanie brzmi, która telenowela przyniosła w Polsce wielką popularność brazylijskiej aktorce? Marek?
Niewolnica Izaura.
Niewolnica Izaura.
Prawidłowa odpowiedź to była Lucelia Santos, ale czy wiedziałeś, czy po prostu posłuchałeś Marianny?
Miałem na końcu języka i posłuchałem.
<laughs> Czyli dziękujemy bardzo. Trzeba było się zgłosić.
Ale za późno wcisnęłam.
No nic, może tym razem się uda. Kategoria Znani Polacy. Kto zaprojektował fortyfikację Amerykańskiej Akademii Wojskowej West Point? Tadeusz Kościuszko.
No.
I przed nami niespodzianka. Na jaki kolor kwitnie rzepak? Marianna?
Żółty.
Gratuluję. Na zielono się zaświeciło. To oczywiście była prawidłowa odpowiedź. Ale to już było ostatnie pytanie w tej rundzie. Pojedynek zakończony. No Marianna, trochę podpowiadałaś.
Trzy.
Uśmiechy są i to jest najważniejsze, bo chyba bawiliście się dobrze. Podsumujmy. Na ostatnim miejscu Olga, 0. Tym razem. Marianna, rzutem na taśmę 2000 zł. Trzecie miejsce, czyli też na podium. Anna, 3000. No i 4000 Marek, największa suma, którą zdobył i z nią wchodzisz do finału. Ale w tym finale wcale nie musisz zagrać sam. Jeżeli chciałbyś skorzystać z pomocy któregoś z uczestników, to będzie być może łatwiej. Będziesz mógł konsultować, ale decyzja należy do ciebie. Czy wchodzisz sam, czy z kimś?
Spróbuję sam.
Dobrze, Marek zdecydował, że wchodzi sam. Dziękuję wam wszystkim za bardzo dobrą zabawę. Miło było was poznać. A Marek wchodzi do finału. Zaczynamy? Gotowy?
Gotowy.
No dobrze. Czas na finałową obronę. I to jest ten ulubiony moment, czyli finałowa obrona, ale zanim, to mam dla ciebie jeszcze niespodziankę, bo jury zweryfikowało i rzeczywiście sroczka ważyła nie tylko kaszkę, ale też i jagiełki, więc dodaliśmy do twojego konta 2000 zł. Będziesz bronił w związku z tym 6000 zł. Będziesz miał 90 sekund na to. Prawidłowo musisz odpowiedzieć na 10 pytań, tak lub nie. W przypadku nieprawidłowej odpowiedzi odejmiemy 10% od twojego konta.
Dobrze się zaczął ten finał, co?
Oby tak dalej.
Ty jesteś księgowym, więc umiesz sobie to wszystko wyliczyć. Wyliczyłeś ryzyko? Duże, małe?
Dość duże.
Mam nadzieję, że z takim uśmiechem, jak teraz prezentujesz, to wyjedziesz po tym finale. Mogę zaczynać?
Myślę, że tak.
Czas, start. Józef Piłsudski spoczywa na Wawelu, tak czy nie?
Tak.
Maria Skłodowska-Curie karierę naukową zrobiła w USA, tak czy nie?
Nie.
Szumówka to rodzaj łyżki cedzakowej, tak czy nie?
Tak.
Anna Lewandowska odnosiła sukcesy w karate, tak czy nie?
Tak.
Beksa Lala z dziecięcej rymowanki pojechała do szpitala, tak czy nie?
Tak.
Polscy piloci odegrali ważną rolę w bitwie o Anglię, tak czy nie?
Tak.
Według przysłowia, gdzie kucharek trzy, tam nie ma co jeść, tak czy nie?
Nie.
Najwyższym szczytem Polski są Rysy, tak czy nie?
Tak.
Wyuczonym zawodem Adama Małysza jest stolarka, tak czy nie?
Nie.
Alina i Czesław Cenckiewiczowie są autorami książek podróżniczych głównie o tematyce polarnej, tak czy nie?
Nie.
Wyrażenie po najmniejszej linii oporu jest poprawne, tak czy nie?
Nie.
I to była 10. prawidłowa odpowiedź, Marku. A zostało 26 sekund. I to oznacza, że co? Że wygrałeś ogromne pieniądze. Nie wiem, czy jako księgowy byłeś w stanie policzyć. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Zaryzykujesz? Jaka to kwota?
Nie, strzelał nie będę.
5400 zł wygrałeś w naszym programie. Zaskoczyłeś mnie kilka razy, na przykład Adamem Małyszem. Wiedziałeś, czy strzelałeś z tym stolarzem?
Wiedziałem, zastanawiałem się nad różnicą między dekarzem a stolarzem, czy to czasem nie to samo.
Ale miałeś dużo czasu na zastanawianie, bo dużo ci go zostało. Wielkie, wielkie gratulacje. Ogromna wiedza, ale tak to jest w naszym programie. Trzeba mieć dużą wiedzę, żeby wygrać jeszcze większe pieniądze. Jeżeli chcecie się przekonać, jak to będzie wyglądało w następnym odcinku, to musicie nas oglądać po prostu. Do zobaczenia. Gratulacje.
Dzięki.